Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, czym się różni moduł CDI AC oraz DC, także zapraszam. Tutaj mamy moduł CDI AC. Co to znaczy? Znaczy to, iż zasilanie jest, a zasilanie z cewek CDI mamy tutaj pod tym konektorkiem. Reszta podłączenia jest taka sama w przypadku modułu DC, czyli na prąd stały z akumulatora. Czyli impulsator pod tym samym konektorkiem podłączamy, masę podłączamy pod te same konektorki oraz impulsator pod ten sam konektorek. A pod konektorek zasilania cewek CDI podłączamy sobie plus 12 V po stacyjce. Pod ten sam konektorek co w przypadku modułu AC. Zobaczcie, tutaj mam wszystko przyszykowane, żeby było mi łatwiej. Po prostu wziąłem tester, odłączyłem tutaj zasilanie cewki wysokiego napięcia z tego testera, z tej kostki. Tutaj widzicie, ta kostka jest luźno, czyli cały tester nam nie działa, tylko mamy tutaj cewkę wysokiego napięcia. Masa z cewki wysokiego napięcia idzie sobie pod tester jakości mocy iskry. Również masa idzie sobie pod silnik, tutaj żeby cewka miała masę i ten tester iskry również. Oraz masę mamy bezpośrednio pod moduł, pod ten konektorek. Tutaj obok mamy impulsator. Impulsator jest ten sam, czy AC czy DC. Tutaj mamy plus 12 V zasilania modułu. Mamy masę modułu, ponieważ musimy mieć masę pod akumulator oraz pod silnik, ponieważ impulsator ma masę na tym mocowaniu właśnie. Są też impulsatory, które wychodzą dwa kabelki i wtedy masa jest w tym drugim biało-zielonym bodajże kabelku. Jeśli się mylę, poprawcie mnie w komentarzach. Więc najpierw zaczynamy moduł DC, czyli zasilany prądem stałym. Podpinamy sobie plus, podpinamy sobie minus pod akumulator. Moduł już jest zasilany i teraz, gdy języczek będę przemieszczać, powinna tutaj pokazać się iskra. O, teraz mamy iskrę, słychać ją. Muszę niestety to zrobić bez światła, tak żebyście dobrze widzieli. Zobaczcie, wystarczą takie małe ruchy, żeby ta iskra była. Zgaszę światło, żeby było lepiej widać to. Robię małe ruchy, jak widać. I mamy iskrę. Przy zapłonie AC niestety W tej sytuacji nie będzie iskry. Kymco Aguality, czy jak to tam się czyta, ma właśnie taki moduł zasilany prądem stałym. I nieważne, jak długo będzie przekręcony kluczyk ze stacyjki, nie spali Wam się cewka wysokiego napięcia. Także gdy ja sobie podłączę to i zostawię, to nic tutaj się nie uszkodzi, bo dopiero cewka, żeby zadziałała, żeby przeskoczyła iskra, dokładnie jak to funkcjonuje macie już w filmiku, potrzebny jest impuls do modułu z impulsatora. I na opakowaniu mamy napisane moduł zapłonu 4+2 DC stały prąd. To jest ważne, żeby nie pomylić, bo jak pomylicie, a zresztą pokażę Wam później. Tutaj moduł CDI AC. Tutaj jak widać już jest potrzebna pewna ilość obrotów, żeby cewki zasilające moduł CDI podały wystarczające napięcie do modułu zapłonowego, ale na modułach zapłonowych się nie znam, także nie powiem Wam, co jest w środku i jak to funkcjonuje, bo po prostu nie wiem, a nie chcę wprowadzać Was w błąd. I tutaj sytuacja już się ma zupełnie inaczej. W zależności od obrotów wkrętarki, jak magnesy tutaj się kręcą, taki prąd jest wytwarzany i przy pewnym natężeniu dopiero występuje iskra. Sprawdźmy sobie teraz, co się stanie, gdy zrobimy to źle. Tutaj mamy moduł na prąd zmienny. Ja to podłączę i zaraz do Was wracam. Zobaczcie, mamy to podłączone tak jak wcześniej. Masa nieważne, czy ta, czy ta, to i tak będzie dobrze funkcjonować. Ok, okulary ochronne, rękawiczki, no bo będzie się działo niestety. Może bez oświetlenia. Ok, mamy podłączone, prawda? Nic się nie dzieje. Puh, poszedł dym. Iskry nie ma oczywiście. Wcześniej też nie było, jak kręciłem. No i po prostu się spali. Dobra, odłączmy. Także jeśli do modułu AC wepniecie się w instalację z modułu DC, no to niestety moduł się spali. I zobaczcie, w tym miejscu on się spalił.
I on już nie będzie funkcjonować, także go możemy wyrzucić, bo taki moduł już jest niesprawny. A sprawdźmy, co się stanie, gdy podepniemy sobie moduł DC do instalacji AC. Podepnę sobie to i zaraz do Was wracam. Ok, jak widzicie, mamy wszystko podpięte. Tutaj mamy kabelek z cewek zasilania modułu. Mamy impulsator pod moduł. Mamy cewkę podłączoną wysokiego napięcia pod moduł. Mamy masę pod silnik. Również tutaj jest masa i tutaj. Także zobaczmy. Iskra jest. Nic na razie się nie pali. Także weźmiemy wiertarkę, bo podejrzewam, że przy większych obrotach to się spali. Iskra jest. Widać wszystko? Widać, nie? Albo coś jest źle podpięte, albo teraz nie ma iskry. No jak słychać, niestety coś się z modułem zadziało i teraz nie ma takiej iskry. Także na 90% to nie jest wina akumulatora. Nic się nie dzieje. Napięcie spada. Jak widzicie, napięcie spada, czyli pobór prądu mamy jakiś, ale iskry jak nie było, tak nie ma. Także widzicie, tym się właśnie różni moduł AC od modułu DC i warto tutaj podkreślić, że stator zupełnie inaczej wygląda dla modułu DC, a inaczej dla modułu AC.
AC zawsze ma dwie cewki bądź jedną od zasilania modułu CDI, a stator do modułu, który jest zasilany prądem stałym, wygląda w ten sposób i nie ma tam cewek. I jak widzicie, w przypadku Kymco dwie cewki są owinięte drutem o mniejszym przekroju oraz są mniej owinięte. Dlaczego? Ponieważ te dwie cewki właśnie zasilają nam światła, a pozostałe cewki zasilają nam akumulator przez regulator napięcia. Tak to, podejrzewam, wygląda. Aczkolwiek, żeby potwierdzić tę teorię, musiałbym mieć silnik z Kymco Aquality i cały skuter i to sprawdzić. Także w dzisiejszym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że pomógł Wam ten odcinek i nie pomylcie modułów zapłonowych ze sobą, ponieważ będą takie cyrki. Także na razie.